Siemanko, siemanko, witajcie, taki łączony mamy vlog, bo były problemy techniczne z nagrywaniem. Karta microSD uległa uszkodzeniu, proszę Państwa. Miałby odcinek z samej orki, więc teraz wszystko skracamy i robimy z tego z orki i uprawy dwa odcinki, bo się nie udało nagrać całej orki, tej niezbyt udanej orki tak naprawdę. Ale tam powstanie jeszcze jeden odcinek odpowiedni do tego remontu pługa, czyli modernizacji, co było dobrze, co było źle, co trzeba będzie poprawić. Mniejsza z tym. Mamy zaorane tutaj pole. Zobaczcie, jak wspaniale się teraz orało to pole. Chociaż tam zostało dwa chyba y, ujęcia, udało się y, odzyskać, więc zobaczcie, jak wyglądała nieszczęsna orka tego pola. Zaczęliśmy tak naprawdę gdzieś koło czwar-, po czwartej. Piotrek Perkinsem z dwójeczkami, a ja tutaj osiemdziesiątką z czwórkami, które testujemy, yy, ścinacze i dodatkowe przedłużki skip. I już mamy na samym początku problem. Niedopracowanie wychodzi i tłumaczymy, co się dzieje. Ogólnie tak, te ścinacze przy orce wykonują piękną robotę, tylko to, co mówiłem w poprzednim odcinku z, yy, z tymi lukami, które pozostały, bo to są inne mocowania, inne ścinacze i problem polega, kurde, na tej przestrzeni, której nie mamy tutaj. Po prostu albo ścinać trzeba przesunąć, mam na to nawet już plan, bo jedną dziurę go przesunę i będzie git, ale prawdopodobnie trzeba będzie odkręcić ścinacze, bo słoma zaczepia tu. On żeby był chociaż dotąd dziesięć centymetrów byłby dłuższy, nie byłoby z niczym problemu. Jest to fajna robota, ale po prostu jest sporo słomy i y, sunie. Sunie i niestety chyba ścinacze idą do odkręcenia, bo, y, no bo jest po prostu na nic, zalepia, sunie i nic to nie, nie daje nam tak naprawdę. Tam Piotrek coś słomy jest też sporo, no bo to wiecie, tutaj było bardzo ładne pszenżyto. No i właśnie e, skoszone też było dobrze, ale było trochę wylegi i teraz jest problem z tym przeoraniem. A pod rzepak wiadomo, nie mamy czasu, żeby to uprawić dwóch razy. Nie mamy czasu, żeby ta słoma przegniła, to wszystko jest jeszcze żywe. Zawsze pod rzepak moim zdaniem jest najtrudniejsza orka, przynajmniej na moich działkach tak to wygląda. Ja teraz to odkręcam, zobaczymy, jaka będzie różnica. Pomysł jest dobry i jego trzeba przetestować, znaczy przetestować, to jest wszystko jasne, trzeba przedłużyć ścinacze albo wymienić je. Zobaczymy, co zrobią same przedłużki skip, wtedy będziemy to widzieć. Także nie ma co gadać, bo do jedenastej dzisiaj mamy mieć sześć hektary zaorane.
Także widzicie, jak się orało. Co do pługa. Modernizacja pługa po części przyniosła efekty. Po drugie, tam jest problem ze ścinaczami, które też powstanie odcinek, już tego też nie będę łączył. Oceniam to modernizację na średnio, bo tam dużo zapytań jest po tym odcinku z modernizacji. Powstanie odcinek, będzie podsumowanie osobny. Co wyszło ok, co wyszło źle. Tam niewiele niestety mogliście na tym filmiku zobaczyć, bo tak jak mówiłem, karta uległa zniszczeniu i cały odcinek, no nie uda się go skleić, po prostu nie wyjdzie z tego odcinek, więc dokładam to do tego. Wchodzimy w uprawę. A co jeszcze z tym pługiem? Nie tylko u mnie zauważyłem, jest po prostu mega problem ze słomą, z przeoraniem słomy. Po pierwsze, jest jej dużo, było bardzo ładne pszenżyto. A po drugie, Co najważniejsze, no nie ma czasu, żeby ta słoma jakkolwiek, w jakikolwiek sposób przegniła. Zobaczcie, to wszystko jest świeże. Ona już była talerzowana przed orką, orana, teraz jest talerzowana drugi raz i dalej jest to żywe, bo wszystko się dzieje w, w odstępie około dwóch tygodni od koszenia. Trzeci tydzień chyba nam leci. Także no tutaj nie jest do końca wina też pługa, bo czy tych przeróbek, bo tutaj każdy pług na tej słomie, te, tych ilościach słomy by się y, zapychał. To y, jest prawda i każdy, kto orze pod rzepak, wie, że to nie, no nie jest zbyt prosto orka po ściernisku, kiedy nie ma czasu to wszystko przegnieść. Co dzisiaj się skupiamy? Uprawa, w tą orkę poszła talerzówka, tak jak widzicie, tutaj mamy już talerzowane pole i Perkins sobie lata z broną wahadłową, doprawiamy to, czyli taka standardowa uprawa pod rzepak u mnie. Moim zdaniem wychodzi to ładnie, mamy trochę słomy na polu, niestety nic z tym już nie zrobimy. Pole zostało zagęszczone. No widzicie, Perkinsik tutaj ładnie sobie doprawia. Jest czuć nawet po nogach tą zagęszczoną glebę. Jeśli pogoda przytrzyma, jutro będziemy mieli siew rzepaku. I no sami widzicie, jak to wygląda. Jest równo, ale mamy żółte słomy, widzicie, tak jak tutaj. No niestety z tym się nie uporamy. Nic nie wymyślimy tutaj ciekawego. Będziemy jeszcze próbować modernizować coś w pługu, chociaż ja wiem, czy to w pług też, tak jak tutaj wasze opinie też są, to nie do końca zawsze też wszystko jest wina pługa, bo jak jest dużo słomy, to yy, jest to po prostu masakrycznie przeorać. A jeszcze też dajcie znać, póki pamiętam takie pytanie, bo tutaj już z kilkoma osobami rozmawiam na ten temat. Jak wy to robicie po żniwach przed orką ścierniska pod rzepak? Czy wy talerzujecie to? Czy po prostu nie talerzujecie i uprawę, yy, orzecie taką tak zwaną razówę, a uprawę pozostawiacie już to tak jak ja teraz talerzowanie, czy to jest zbędne, bo już sam się teraz zastanawiam nad tym, czy to w ogóle był sens talerzować to nieszczęsne pole. Także, no widzicie, bronka ładnie to, ale to też ta słoma zostaje, nie ukryje nam ani talerzówka, ani, ani yy, brona wahadłowa całkowicie tej słomy. Wydaje mi się i tak sto razy lepszym rozwiązaniem talerzówka niż yy, kultywator, bo kultywator by nam jeszcze to wszystko wyciągał, a tak fajnie nam, widzicie, trzypek na dwójce, ale też ma co robi, bo tutaj już lecimy na, na głęboko, nie, żeby to pod rzepak zrobić tak porządnie.
Także coś tam ponagrywamy i ruszamy z tą uprawą. No jest to fajnie zrobione. Orka, tak jak, no szkoda, że nie możecie zobaczyć całkowicie, były lepsze, gorsze momenty w tej orce. Nie, nie wyszła szałowo, ale no po prostu szałowo. Zostawała słoma na polu i w miejscach, gdzie były wylegi, kombajn nie był w stanie, oni tak mimo y, próbują to jak najniżej kosić, ale też te tereny tutaj są takie zróżnicowane, dołki, pagórki, no i też gdzieś ten header czasami trzeba podnieść, żeby nie złapało i wtedy tu nie łapie w kombajnie, ale potem ponosimy konsekwencje tego przy, przy upra- orce, uprawie. A tutaj jeszcze mamy problem z Ursusem. Przytkało mi paliwo. Zobaczcie na odkręconym kraniku. Nie to, żeby w zbiorniku nie było, w zbiorniku patrzyłem, <laughs> jest. Trzeba pompkę przedmuchać. Próbowałem wcześniej ustami, coś tam pchnąłem, ale jest po prostu syf, zbiornik do płukania. Zaraz tutaj będziemy mieli pompkę i będziemy będziemy sobie to odtykać. Przydaje zdmuchnąć dwa trzy razy i powinno pójść bez problemu. I tak uprawiamy już talerzówą ostatnią działkę. Tutaj akurat w miarę, tu Piotr, trzeba pochwalić, Piotr tutaj Perkinsem orał. W miarę tutaj dwójkami, pługami się to przeorało wszystko. No tutaj teraz trochę więcej jest, ale jakoś tam to powoli będzie, nie? Także coś zobaczycie z nagrania jakieś, jak tutaj osiemdziesiątka już na zaoranej ziemi radzi sobie, to też nie jest takie proste na zaoranej ziemi dawać, więc zaczynamy, proszę Państwa. I mamy już tą działeczkę skończoną, proszę Państwa. Teraz zostało nam tylko broną wahadłową przelecieć i możemy rzepak wsiewać w tę glebę, która jest dość sucha. O, tutaj grudki są, ale to bronka wahadłowa sobie idealnie z tym poradzi, w końcu do tego jest stworzona. Także taki to Ursus umurzany. A teraz jeszcze może zobaczycie coś z brony wahadłowej i przechodzimy na siew rzepaku.
No i już na Piotrka polu jesteśmy, Perkin z broną wahadłową, była mała awaria. W sumie tych awarii dzisiaj to już nie było tak mało. <laughs> Tutaj spawy fachowe zostały wykonane, a w osiemdziesiątce padły hamulce, pękł cylinderek, także musimy podgonić robotę Perkinsem. W sumie akurat osiemdziesiątka swoją robotę wykonała. A teraz kończymy już robotę Perkinsem i właśnie jutro, wy to zobaczycie pewnie w innym odcinku, jutro już zaczynamy siewy. Nie wiem, czy kamera pokazuje, ale już się robi wieczór. A mamy jeszcze ponad hektar, tu Piotrka działka, hektar pięćdziesiąt, jakieś jedna trzecia i działka około siedemdziesiąt ary została, czyli no, noc nas dzisiaj złapie, także popatrzcie sobie trochę, jak Perkins śmiga z wahadłówką. No więc drodzy widzowie, cóż, ciemno się robi, niewiele już nagramy. Niewiele już zostało, ale no noc nas złapała. Jeszcze dobre czterdzieści minut i będziemy mieli spokój. No pole jest ładne, to Piotrka działka bardzo ładnie jest yy, wyrobione. Fakt to trochę pozostałości słomy gdzieś tam zostali, ale jak widzę w okolicy, to powiem wam, nie tylko u mnie to się dzieje. No takie są uprawy pod rzepak. I tak ta brona wahadłowa naprawdę przyszykowuje nam bardzo, bardzo ładnie nie, pole pod siew rzepaku. A więc co, kto jest nowy, niech subskrybuje kanał i nie przegapcie siewu rzepaku. I ja go y, wykonuję już następnego dnia, a wy go zobaczycie tydzień później po tym filmie. Do zobaczenia, na razie, cześć!